Ojaciekocie. Sezon drugi, czyli trening umiejętności kotecznych. Odcinek 15. Jak atyczny? Empatyczny czy sympatyczny? Oto jest pytanie. Czy słyszeliście o takich słowach jak empatia czy sympatia? Na pierwszy rzut ucha da się usłyszeć, że są podobnie brzmiące słowa, ale mają różne definicje. Po pierwsze, sprawdźmy, co to znaczy być sympatycznym dla kogoś. Być sympatycznym dla kogoś to znaczy zachowywać się miło, uprzejmie i przyjaźnie wobec tej osoby. Kiedy jesteś sympatyczny, inni czują się dobrze w twoim towarzystwie, bo widzą, że jesteś dobrym kolegą lub dobrą koleżanką. Oto kilka przykładów, jak wygląda bycie sympatycznym. Na przykład uśmiechasz się do innych i mówisz im cześć albo dzień dobry. Pomagasz, kiedy ktoś czegoś potrzebuje. Na przykład podnosisz komuś książki, które upadły, czy pomagasz sprzątać. Po trzecie, słuchasz uważnie, kiedy ktoś do ciebie mówi i mu nie przerywasz po prostu. Nie wyśmiewasz się z nikogo i nie obrażasz innych. Możesz też mówić miłe rzeczy, na przykład fajnie to narysowałaś albo dobrze ci poszło. Możesz zapraszać sympatycznie kogoś do zabawy, nawet kogoś, kto jest sam. No i masz dobre serce i starasz się dla tej osoby być po prostu życzliwy. Bycie sympatyczny pomaga nam budować przyjaźnie, rozwiązywać problemy bez kłótni i tworzyć miłą atmosferę w klasie, na podwórku czy w domu. Naprawdę każdy może być sympatyczny. Wystarczy trochę chęci i odrobina życzliwości. A w czym w takim razie jest empatia? Co to w ogóle znaczy być empatycznym człowiekiem? Być empatycznym to znaczy rozumieć, co czuje druga osoba i okazywać jej wsparcie. Kiedy jesteś empatyczny, potrafisz postawić się na czyimś miejscu, jakbyś przez chwilę był tą osobą. Empatia jest trochę jak takie magiczne serce, które potrafi wyczuć, czy ktoś jest smutny, wesoły, przestraszony albo zawstydzony. I wówczas taka osoba może dalej pomóc. Już wiemy, czym w teorii jest empatia, ale wiemy też dobrze, że z praktyką bywa różnie. Zatem jak wygląda bycie empatycznym?
Gdy ktoś płacze, nie śmiejesz się z niego, tylko pytasz, co się stało? Chcesz porozmawiać? Jeśli kolega się przewróci, nie mówisz, ale się wywaliłeś, tylko nic ci się nie stało? Pomogę ci wstać. Kiedy widzisz, że ktoś siedzi sam i jest smutny, możesz zapytać, chcesz się pobawić z nami? Gdy przyjaciel jest zdenerwowany, nie złościsz się na niego, tylko myślisz. Może coś go martwi? Postaram się zrozumieć. W skrócie możemy powiedzieć, że empatia to słuchanie i zauważanie emocji innych osób, ale także wyobrażenie sobie, jak to jest być w czyichś butach, a także okazywanie troski i wsparcia. Mimo że oczywiście możemy zobaczyć dość mocne powiązania między sympatią a empatią, to różni się to w praktyce. Przekonali się o tym dwaj koci przyjaciele. Przed nami historia Filemona i Puszka, którą możemy zatytułować Miły, ale nie do końca pomocny. W pewnym przytulnym miasteczku o nazwie Mruczkowo mieszkało dwóch kocich przyjaciół, Filemon i Puszek. Obaj chodzili do tej samej kociej szkoły, razem bawili się na podwórku i często jedli rybne kanapki u babci Mrał. Puszek był kotkiem bardzo wesołym, zawsze uśmiechniętym i uprzejmym. Zawsze, ale to zawsze mówił cześć, rozdawał komplementy i pomagał nieść tornistry młodszym kotkom. Był po prostu sympatyczny, jak świeżo upieczone ciastko z tuńczykiem. Filemon natomiast był trochę cichszy i bardziej zamyślony. Lubił przyrodę, rysowanie i długie spacery wzdłuż kociego strumyka. Ale tego dnia Filemon nie był sobą. Puszek zauważył, że jego przyjaciel siedzi sam pod starym dębem na szkolnym dziedzińcu, wpatrzony w ziemię. Zwykle w tym czasie razem grali w myszkowy berek, ale dziś Filemon nawet nie spojrzał w jego stronę. Hej, Filemonku! Zawołał Puszek z uśmiechem. Ale masz dziś ładnie nastroszone wąsy, jak z kociego magazynu mody. Filemon tylko wzruszył ramionami. Puszek usiadł obok niego i powiedział radośnie. Wiesz co? Mam pomysł. Pobiegniemy na boisko i zrobimy wyścig. Albo opowiem ci kawał o rybie i ogórku. Chcesz? Zachichotał. Filemon milczał, a potem cicho odpowiedział.
Nie mam ochoty się śmiać. Miałem dziś zły dzień. Dostałem złą ocenę z muzyki, a ćwiczyłem cały dzień. Puszek pomachał ogonem i powiedział szybko. Oj tam, to tylko jedna ocena. Głowa do góry! Przecież i tak jesteś super. Uśmiechnij się, zróbmy coś fajnego. To było miłe. Ale czy pomogło? Filemon westchnął i spuścił wzrok. Ale ja nie chcę się teraz bawić. Jest mi smutno. Czuję się, jakbym był do niczego. Powiedział prawie szeptem. Puszek zamilkł. Przez chwilę nie wiedział, co zrobić. Przecież chciał być po prostu miły. Myślał, że rozśmieszając Filemona wszystko naprawi. Ale widział, że to absolutnie nie działa. Czas więc na empatię. Po chwili Puszek westchnął i usiadł spokojnie obok. Wiesz co? Przepraszam. Chciałem ci poprawić humor, ale chyba nie słuchałem cię naprawdę, powiedział cicho. To musiało być naprawdę przykre, skoro się starałeś, a i tak dostałeś złą ocenę. Filemon spojrzał na niego zdziwiony. Tak, było mi naprawdę bardzo przykro. Rozumiem. Też bym się tak czuł. Może chcesz mi opowiedzieć, co dokładnie się stało? Zapytał Puszek spokojnie. I wtedy Filemon naprawdę się otworzył. Opowiedział, jak starał się grać melodię, jak bardzo się wówczas stresował i jak zawiódł się na sobie. Puszek słuchał uważnie i nie przerywał. Gdy Filemon skończył swoją opowieść, Puszek powiedział: Dziękuję, że mi to powiedziałeś. Jesteś naprawdę odważny i wiesz co? Może razem poćwiczymy przed następną lekcją. Co ty na to? I morał z tego jest taki. Od tego dnia Puszek w końcu zrozumiał, że bycie sympatycznym to nie wszystko. Empatia, czyli uważne słuchanie, zrozumienie uczuć drugiej osoby i bycie obok, gdy tego potrzebuje, jest czasem bardziej potrzebna niż żart czy uśmiech, choćby był najbardziej szczery. A Filemon poczuł się w końcu naprawdę wysłuchany i ważny, a na kolejnej lekcji muzyki zagrał swoją melodię pewniej, z Puszkiem tuż obok, kibicującym z empatycznym sercem. Taki był koniec ich przygody, a może to nie koniec, tylko nowy początek ich przyjaźni, jeszcze głębszej niż wcześniej.
Podsumowując, mamy sympatię i empatię. Czym one się różnią? Sympatia to po prostu bycie miłym. To wtedy, gdy uśmiechasz się do innych, mówisz coś miłego, tak jak na przykład ładnie dziś wyglądasz, ładnie pachniesz, zrobiłeś dobrą robotę. Pomagasz, nosisz plecak albo częstujesz ciastkiem. To też są symptomy sympatii. Będąc sympatycznym, chcesz, żeby ktoś się ucieszył albo poczuł lepiej. Sympatyczna osoba zawsze stara się być uprzejma i miła, nawet jeśli do końca nie rozumie, co ta druga osoba czuje. Natomiast empatia to zrozumienie uczuć drugiej osoby. To wtedy, gdy zauważasz, że ktoś jest smutny, zdenerwowany albo zawstydzony. Słuchasz uważnie i nie przerywasz tej osobie. Stajesz się przez chwilę tą osobą w swojej wyobraźni. Zastanawiasz się, jak ja bym się czuł na jego miejscu. Możesz też mówić coś wspierającego. Rozumiem, że jest ci trudno, chcesz o tym pogadać? Empatyczna osoba nie tylko jest miła, ale też próbuje poczuć to, co czuje druga osoba i pomóc tak, jak ta osoba naprawdę potrzebuje. Jeśli mielibyśmy skupić się na najważniejszych różnicach między sympatią a empatią, musimy zacząć od celu. Sympatia ma sprawić, by ktoś się poczuł lepiej, a empatia ma pozwolić nam zrozumieć, jak ktoś się czuje. Działanie w sympatii polega na bycie miłym, pocieszaniu czy zabawianiu. Natomiast działanie w byciu empatycznym polega na słuchaniu, wspieraniu i wczuwaniu się w emocje tej drugiej osoby. Dla przykładu, sympatyczny człowiek powie: nie martw się, wszystko będzie dobre. A empatyczny człowiek powie: to brzmi naprawdę trudno, chcesz o tym porozmawiać? I kiedy może nam pomóc sympatia? Bo to nie jest tak, że tylko empatia jest w stanie pomóc drugiej osobie. Czasami musimy być po prostu sympatyczni. I sympatia pomaga, gdy ktoś potrzebuje dobrego humoru. Natomiast empatia zadziała skutecznie, jeśli ktoś przeżywa bardzo trudne emocje i chce być zrozumiany. Ostatnią z istotnych różnic między empatią a sympatią jest głębia relacji. Sympatia po prostu pomaga być lubianym, a prawdziwa empatia pomaga budować prawdziwą, mocną więź i przyjaźń.
Tak jak to było w przykładzie z naszymi kotkami. Sympatyczny Puszek chciał dobrze, chciał rozśmieszyć Filemona, mówił miłe rzeczy, ale nie słuchał, dlaczego Filemonowi jest smutno. Gdy stał się empatyczny, zrozumiał to, to zaczął słuchać, rozumieć i być blisko. Wtedy dopiero naprawdę pomógł. I sympatia, i empatia to ważne rzeczy. Ale czasem empatia jest tym, czego ktoś naprawdę potrzebuje. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Czytał dla Was Patryk Bochniak.